Idź pan za, za cmentarz pan wyjdź. Wyjdź za cmentarz!
Ty jesteś prowokatorem.
Wyjdź za cmentarz!
O nie, nie, w tym momencie. Dzwonimy na policję.
Ty jesteś prowokatorem. Dzwoń na policję, będziesz miał za mocodawców rosyjskich.
Dzwonimy w tym momencie na policję. Nie będę...
Ty. Ciesz się, że nie dostałeś z pięści.
Nie będę w tym momencie... Nie bardzo pana... Dzwonimy na policję. Ja nie, nie daruję, żeby po prostu ktoś taki w tym momencie miał problem.
Dzwoń na policję, dzwoń.
A pan niech to przestanie nagrywać.
Masz szczęście, że z pięści nie dostałeś. Przepraszam pana Sławomira Wróbla za swoje zachowanie, jakiego dopuściłem się wobec niego pierwszego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku. Moje zachowanie było tym bardziej niegodne, iż miało miejsce w rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego na symbolicznym dla polskiej pamięci cmentarzu Powązkowskim, tuż przy grobie polskiego bohatera generała Ryszarda Kuklińskiego. W ramach przeprosin za mój czyn przekażę darowiznę w wysokości tysiąca złotych na rzecz Muzeum Żołnierzy Wyklętych w Ostrołęce. Aleksander Jabłonowski, vel Wojciech Olszański.
Znasz tego człowieka?
Nie, obraził mnie, że moi Ros... Czy mogę coś po rosyjsku powiedzieć? Powiedziałem, nie umiem. A szkoda, że pan nie umie, a pana rosyjscy mocodawcy co na to? Wiesz, w towarzystwie...
Czyli ten człowiek publicznie powiedział, że jesteś, masz to sfilmowane, jak wyprowadzony z równowagi uderzyłeś go.
Tak, że jestem rosyjskim agentem, tak, tak, tak.
Ja jestem świadkiem tego i będę świadczył w sądzie.
Uderzyłem go tak, że mu się nic nie stanie, bo dostałby z pięści, wyskoczyłaby mu szczęka, umiem to robić. Powściągnąłem się. To jest takie uderzenie, nikt się nie obroni.
Znaczy jedno jest pewne, że broniłeś swojej czci.
Taki swojego honoru. On będzie mnie w towarzystwie nazywać, no, niech dzwoni.
Zobaczymy, co na to sąd i zobaczymy, co na to policja. On powiedział, że dzwoni na policję. No niech dzwoni. Dziwne, że dzwoni.